Okej, tak jak, tak jak mówię tutaj, możemy stworzyć ten nie w pełni sprecyzowany jeszcze cel, bo nie, nie wiemy, co tam w tej podświadomości siedzi, więc nie wiemy, co musimy wziąć pod uwagę w, w precyzowaniu tego celu. I teraz sobie afirmuję, osiągam sukces, jestem wartościowy i tak dalej. I podświadomość mi wyrzuca. No właśnie, to też jest, też jest ważne, że trzeba to sprecyzować. Trzeba to sprecyzować, co to jest sukces.
Co to jest sukces? Tak, co ty uważasz osiągnięcie?
No dla każdego jest co innego.
To sam sobie musisz określić. A dobrze, a chcesz osiągnąć sukces?
No, każdy chce osiągnąć sukces.
Po co?
Ty chcesz osiągnąć.
A po co ty? Zostawmy innych.
Okej, rozumiem.
Po co ty chcesz osiągnąć sukces?
Że udowodnić sobie, że potrafię osiągnąć sukces.
A po co? No to musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie. Widzisz, jest tak, że prowadząc konsultację, to już zdradzę, aczkolwiek już tego tak do końca nie robię, troszeczkę inaczej. Męczę tak klienta, po co ci to? Mówi coś, no bo będę miał to, ale po co ci to? No bo będę miał tamto, ale po co ci to? I w końcu jak ten klient, no bo to da mi szczęście, to wtedy daję mu spokój. Bo w tym momencie, okej, to jest jakiś tam cel, chcę być szczęśliwy. I teraz jak już dotrzemy do tego, to zweryfikujmy te swoje cele, czy one rzeczywiście pchają nas do szczęścia. Być może jest coś wyżej, ale zatrzymajmy się na tym szczęściu. Być może to jest to coś, co człowiek może na, najlepszego dla siebie zrobić. Tylko wiadomo, że yy, no to też trzeba sprecyzować, co to szczęście jest. Bo teraz no, jest tutaj parę takich... Na dwa sposoby możemy to zrobić. Ja, ma, ja nie wiem, co mi da szczęście jeszcze, ale wiem, że chcę być szczęśliwy. I teraz te wszystkie czynniki, które niby do tego szczęścia mnie miały pchnąć, ja je na chwilę sobie odrzucam, bo może one mogą nie być trafione, nie? Bo chcę się zemścić na przykład na kimś, bo w przekonaniu, że to mi da szczęście, nie? Komuś coś tam zrobię i w pewnym momencie łapę się, że to jednak nie była najlepsza droga, że to jednak mi szczęścia pełnego nie dawało. Okej, ja sobie staję i widzę sobie obraz siebie takiego uśmiechniętego, szczęśliwego, tak mówię, z takim błyskiem w oczach, który zdradza moje głębokie poczucie szczęścia w życiu. Że nie wiem, co takiego się wydarzyło w moim życiu, co się dzieje, ale widzę siebie szczęśliwego, że odkryłem głęboki sens swojego życia. Widzę siebie wyrażającego taki stan. I teraz wpatruję się w coś takiego i teraz mogę, mogę zrobić to na dwa sposoby. Mogę się tak długo wpatrywać w ten obraz, utrzymywać go, aż on sam ukształtuje mi jakiś obraz, konkrety. Po prostu w ten sposób zwrócam, zmuszam yy, podświadomość do te, zwrócenia się w stronę nadświadomości. Druga rzecz, mogę zrobić coś takiego, że widzę siebie szczęśliwego, mogę podsunąć sobie coś. No na przykład, nie wiem, maluję obrazy. Nie pasuje mi, no to coś innego, coś tam, nie wiem, gram na skrzypcach, czy, czy jakieś pomysły. Albo mi to pasuje z tym obrazem, albo nie. Im bardziej jest to, pasuje mi to z tym błyskiem w oczach siebie szczęśliwego, tym bardziej jest to pewne, że jest to ta intuicja. Żeby rozpoznać tą intuicję, to co jest w tej intuicji, to co jest w tej matrycy doskonałości, to jest to właśnie, yy, nie jest to emocjonalne, jest to coś, co sprawia nam poczucie przyjemności, coś, co czujemy, coś, co na, na spokojnie. Nie ma w tym emocji, nie ma w tym jakiegoś takiego szarpania się.